Witam ponownie wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur, a dziś wam pokażę, jak zrobić lekkostrawną, niskokaloryczną, a do tego soczystą pierś z indyka. Możecie takiego indora se zrobić jako dodatek do obiadu z kartoflami, ryżem albo kluskami, ale też się sprawdzą jako dodatek do sałatki pokrojony w kąski, albo pokroć w szajbki i zrobić se sznity z chleba albo rzymeł. A będziecie potrzebować 1 kg cycka z indyka, pół szolki oleju, 5 ząbków czosnku, 1 łyżka miodu, 3 łyżki musztardy, mały pęczek tymianku, 1 łyżka papryki słodkiej, 1 łyżeczka papryki ostrej i sok z połowy cytryny. Wszystkie składniki macie oczywiście pod filmem na dole w opisie. Zaczynamy dziś od przygotowania czosnku. Ja obcinam z dwóch stron ząbki, rozgniatam nożem. Czochol tniemy na drobne kąski. Co by było lepsze tarcie, dodajemy trochę soli. Ja sypię jeszcze troszkę wegety, w sumie nie ważymy z Magdą Gessler. Wszystkie chwyty naturalnie dozwolone. Jak nie używacie, to dodajcie samej soli. I rozgniatamy wszystko teraz na drobną miazgę. Z astów tymianku odrywamy teraz listki. I przygotowujemy sobie nasz majeranek. Do jakiejś miski wlewamy teraz pół szolki oleju. Dodajemy do tego wszystkiego, to jeszcze nie wszystko, 3 łyżki musztardy, 1 łyżeczka miodu, 1 łyżka słodkiej papryki, 1 łyżeczka ostrej papryki i wcześniej przygotowany czochol, majeranek i tymianek. Całość musimy teraz dobrze wymieszać.
Przyprawiamy teraz wszystko solą i pieprzem. I mieszamy teraz wszystko tak długo, aż z naszej mieszanki zrobi się jednolita emulsja. Po umyciu mięso wycieramy teraz papierowym ręcznikiem i zrywamy nadmiar tej błonki, co by nam przyprawy lepiej wlazły w mięso. Mięsko teraz nacieramy naszą marynatą i bierzemy się za masaż. Całość wciepujemy teraz do nylon bojtla i zalewamy resztą marynaty. Bojtel spinamy teraz klamerką ze skandynawskiej sieciówki. Masujemy jeszcze raz dokładnie i wciepujemy wszystko na 24 godziny do lodówki. Dobrze wyciągnąć mięso 2 godziny przed pieczeniem, co by chyciło pokojowej temperatury. Naszą pierś robię na obiad, także żeby mieć fajną zołza, dodałem jeszcze szalotki, czochol, marchewka i wlołek na to jedna szklonka rosołu. Potem dodajemy naszą pierś i wciepujemy razem z przykrywką na 180 stopni do piekarnika. Ja użył do pieczenia tego mięsa termometru z sondą, ale jak go nie macie, to możecie piec jakoś godzina na 1 kg mięsa. Ważne ino, co by do piekarnika wsadzać mięso w temperaturze pokojowej. Żeby nam się mięso fajnie przyrumieniło, tak około 20 minut przed końcem pieczenia ściągamy dekel z brytwanki. Na koniec wyłączamy piekarok, uchylamy lekko drzwiczki i zostawiamy tak na 8 minut, co by nam z mięska nie wyleciała cała zołza.
A tak wyglōndŏ naszŏ pieczyń w środku. Kule, a jŏ z tego wszyskigo zapōmnioł sie przirychtować kartofle. Myślã, że wyszło nōm to cołkym smakowicie. Jak wōm sie podobało, proszã ô lajka, palec w gōra. Jak wōm sie niy podobało, to proszã ô krōtkõ argumentacyjõ tego w kōmyntarzach i ôczywiście ô subskrypcyjõ. Do nastympnego razu i życzã smacznego.